Cześć, witajcie na moim kanale. Długo wyczekiwany przez Was film dzisiaj jest. Otóż przyjechałam do nowego miasta. Wiecie jaki? To, że widzicie z tyłu wieżę Eiffla, to nie jest przypadek. Tak, jestem w Paryżu, a właśnie zaraz wejdę na wieżę Eiffla. I już Wam zaraz to pokazuję. Właśnie stoję w kolejce po bilety, a tu jest, ale szybko jest ta kolejka. Szybko idzie właśnie. Niedługo będę wjeżdżał właśnie już na wieżę Eiffla, na samym szczycie. Pokażę Wam widoki. O, zobaczcie, jakie wspaniałe widoki na Paryż. Zaraz tu przejdę dookoła. Jeżeli pamiętacie, to na kanale już kiedyś wrzuciłem taki, pamiętam, że nagrywałem latem taki film już, jak byłem na wieży Eiffla i tam pokazywałam wam, jak się wjeżdża na górę. Jeżeli tego filmu nie widzieliście, to oczywiście was zapraszam do nadrobienia tej zaległości. A teraz wam jeszcze widoki pokażę. Ło, zobaczcie, jaki wspaniały widok na ten plac. Wow! Wspaniały widok na ten plac. A tam, o, jakie wieżowce! To centrum Paryża chyba. Ale w zasadzie to ja jestem w centrum Paryża. A tam to widać góry. A tu kolejne widoki z paryskiej wieży Eiffla. Widzicie? A tam jest most średnicowy nad Sekwaną. A tam jest statua, paryska statua wolności. Nie wiem, czy ją dobrze widzicie, tutaj jest, ale Paryż jest super, bardzo lubię Paryż.
Właśnie wróciłem z Muzeum Napoleona. Zobaczcie, co jest pod muzeum. Przybliżę ustawienie kamery dla was. Tak, to są króliki. Zmieniłem ustawienie kamery dla was, żebyście to lepiej widzieli. Tak to one wyglądają. A dlatego tu są te dziury. Myślałam, że to są zwykłe dziury. Że to są te dziury zwykłe, zwykłe dziury. A gdzie jest ta dziura? Muszę ją tylko... Dziury, a to jest królicza nora. Jest ich kilka. Skąd tu się biorą? Hodują je czy co? A dzisiaj kolejny dzień w Paryżu. Wiecie może, gdzie jestem? Proszę! Louvre! Oj, telefon ciągle mi upada. Oj, czekaj. Upada. O, już jestem. Już nagrywam się. Dobra, zaraz wchodzę do Luwru. I czekajcie, zaraz tam wejdę. To chyba jeden z najlepszych, najważniejszych zabytków Paryża. Hej! Teraz jestem tego samego dnia pod łukiem triumfalnym. Zaraz wjadę na górę i jestem niedaleko Champs-Élysées też. To jest Muzeum d'Orsay. Pokażę wam zaraz, co tu jest. To już ostatni dzień w Paryżu, a ja postanowiłem wybrać się do Wersalu, żeby zobaczyć ten słynny pałac. O, pokażę wam, zrobię kilka zdjęć i zaraz wam pokażę, jak tam fajnie będzie wyglądać.